Cześć, witamy Was przed naszej szklarni.
Chyba wy szklarni.
Przed. <laughs> Jesteśmy. Zgromadziliśmy się tutaj lub zebraliśmy się tutaj, ponieważ będziemy dzisiaj sadzić pomidory i wieszać sznurki, chociaż sznurków nie było w planie, ale tylko Alina mi mówi, że muszę sznurki jeszcze zrobić, bo się nie sadzi pomidorów bez sznurków.
Tak.
Choć jeszcze są małe, za małe na sznurki moim zdaniem.
Wczoraj robiliśmy cały plan, ale dzisiaj Mateusz jest zaskoczony.
Nie, bo nic nie było mowy o sznurkach, tylko była mowa o sadzeniu pomidorów. Nieważne. Najważniejsze jest to, że trzeba je dzisiaj zasadzić, bo pogoda jest bardzo ładna.
Tak, najważniejsze, że jesteśmy razem i mi pomagasz.
Tak? I co? Tak? Najważniejsze, tak?
Bo bym sama tego nie ogarnęła.
No właśnie. Eee, więc będziemy sadzić, a wy razem z nami.
Zaczniemy od tego, że będziemy robić dołki dla pomidorów i do tego dołka będziemy wsypywać, wsypywać, wrzucać świeżo zebraną pokrzywę. Niektórzy też wrzucają skorupki z jajek i skórkę z banana, ale wybrałam tylko pokrzywę, bo mam przed szklarnią, więc sobie ją wrzucę. Później zasypiemy ziemią i będziemy podwiązywać na sznurkach do góry, bo to są pomidory, które będą rosły po, pod sam sufit. Przeważnie będziemy je prowadzić na jeden pęd, bo nie mam doświadczenia w prowadzeniu na dwa lub trzy pędy. Może niektóre pójdą na dwa pędy, zobaczymy. Może się dokształcę w, w czasie. I co jeszcze? Będziemy jeszcze dosypywać mączkę bazaltową na wierzch i troszkę tak jakby przekopywać ziemią, no bo ją zamówiłam, ale jeszcze nie, nie przyszła, pewnie przyjdzie po południu, znając życie. Eee, I co jeszcze opowiedzieć?
Nie wiem. Powiedz coś.
No, że tyle, że, że mam, aha, no dobrze, mam, mam aż dziewiętnaście, w zasadzie dwadzieścia odmian. <laughs> Wiem, że to trochę szaleństwo, ale wiecie, yy, duża szklarnia, pomyślałam sobie, a spróbowałabym, tyle fajnych jest odmian, chociaż odmian jest chyba z, z pięćset, więc wybrałam dwadzieścia. Tutaj po mojej lewej stronie są głównie pomidory czarne. One mają taki intensywny smak, to są e, głównie pomidory rosyjskie, może nie wszystkie, czyli to są odmiany takie bardziej odporne na, na zimno czy na zarazy. Były zamawiane ze strony internetowej, to są takie kolekcjonerskie nasiona. A tutaj po prawej stronie są głównie czerwone pomidory. Mam też zielonego, na przykład nazywa się kiwi, jest taki dość kwaskowaty. Parę koktajlowych, żeby na przykład dzieci mogły sobie zjeść tak po prostu, przyjść i sobie zerwać. Są też jakieś malinowe olbrzymy na przykład, takie standardowe, jakieś takie mniejsze, na przetwory, na przykład, nie wiem jak się to wypowiada, San Marzano. To jest taka włoska chyba odmiana, najczęściej jest dodawana właśnie do, do sosu pomidorowego do pizzy, także, także trochę tego jest.
A w jakich odstępach będziesz pomidory sadziła?
Powinno się chyba większych niż będę, ale będę co pięćdziesiąt centymetrów w rzędzie i pięćdziesiąt między rzędami.
Czyli jesteś mądrzejsza od tego, co piszą, tak?
Nie, oczywiście, że nie, ale chciałabym po prostu mieć tutaj ich więcej. Jest napisane, że pięćdziesiąt to jest takie minimum, no nie? Widzę, że ludzie też gęsto sadzą w, in-, w szklarniach, inni ludzie w szklarniach, więc co pięćdziesiąt myślę, że będzie ok.
Dobrze.
I jeszcze tutaj będę dosadzać <clears throat> bazylię, którą mam wyhodowaną. Mogę Wam pokazać. Gdzieś.
Ona nie urosła tak duża, jakbym chciała, ale, no, ale rośnie. Będę ją tutaj sobie wysadzać, ponieważ zapach bazylii od, odstrasza jakieś tam szkodniki, już nie pamiętam jakie. I jeszcze nasturcję i aksamitkę. Tutaj na przykład jest nasturcja, która też odstrasza zapach jakby i tak dalej. Szkodniki wolą iść do nasturcji niż do, do pomidorów najpierw, więc będę tutaj jeszcze wysadzać te kwiatki. Będzie jeszcze trochę papryki tutaj w kącie i jedna, jeden arbuz dla Miłosza, który sobie sam zasiał. Także tutaj go też gdzieś, on też już potrzebuje do, do, do gruntu. No, także tyle będzie rzeczy w szklarni. Pierwszego będę sadziła malinowego olbrzyma. Zobaczcie, on już jest olbrzymem.
Wow.
Jakie ma korzenie, widzicie?
Ale olbrzym.
Będę go sadziła aż potąd, żeby po prostu był mocniejszy. I zobaczcie, mam ich aż cztery tej odmiany. Dlatego ten i ten pójdą do gruntu, ponieważ będziemy jeszcze sadzić na zewnątrz, dlatego że mamy tyle tych pomidorów, ale część dam sąsiadom na wsi. I rodzicom Mateusza trochę i komuś.
Nieźle. Jeszcze komuś?
No, no, jeszcze wyślemy.
Dobrze. Okej, dobrze.
<laughs> Innym, dobra. Przesunę. No i jednak wiecie co, nie ma co pięćdziesiąt z tego co widzę. Tutaj będzie czterdzieści pięć, żeby między sobą miały te pięćdziesiąt, więc tak na samym skraju posadzę tego. Kartony już się, tutaj już się chyba rozłożył.
Tak?
No, nie ma. Bo tutaj trzeba dość wysoko, bo jak chcę po same liście, więc potrzebuję łopatkę.
Mhm, tak.
No i te kartony są przebite i tutaj jest, zobaczcie, ta ziemia jest taka dosyć ubita i tak dalej, e, więc e, dostaliśmy od rodziców Mateusza torf. E, powiedzieli, że możemy sobie wymieszać właśnie z jakimś podłożem, że on jest taki okej, fajny, daje, daje radę. E, więc e, tutaj sobie po prostu garstkę wsypię przed tym, jak będę sadzić e, tego pomidora, ale jeszcze muszę wykopać. W ogóle nie mam jakichś profesjonalnych narzędzi, muszę sobie kupić w końcu. Więc łopatką Miłosza trochę wykopuję. A ciężko się wykopuje, bo to jest takie ubite. Zaraz wszyscy napiszą, że nic nam nie urośnie na takiej ubitej ziemi, bo ostatnio już były takie komentarze.
No trudno.
A ja wam mówię, że urośnie. Zobaczycie. Możecie przyjechać i potem zjeść z nami pomidory. No dobra, już mi się nie chce, szczerze powiedziawszy, bardziej kopać, więc wsypię sobie tak garstkę dosłownie tego torfu. Dam troszkę pokrzywy.
Tyle. I wbiję sobie tutaj, że to by był malinowy. Potem muszę sobie, może z drewna mój mąż mi zrobi jakieś takie ładne znaczniki.
Tak?
Tylko że nie ma czasu pewnie na to, ale dobra.
Dobrze.
Wyciągamy. Zobaczcie, jaki ładny system korzeniowy. No i według mnie trochę za płytko. No ale dobra, nie chcę, nie chcę mi się naprawdę kopać tego. Więc teraz zasypujemy. Nie chce mi się kopać w takim sensie, że jest tu trzydzieści siedem stopni i po prostu jest mega gorąco i do posadzenia jest jeszcze bardzo dużo pomidorów. Więc w takim sensie mi się nie chce, że muszę zostawić energię na wszystkie pomidory. Okej, nie jakoś super mocno. Mogłabym nape-, naprawdę jeszcze o tyle głębiej go włożyć, więc kolejne postaram się trochę głębiej. No i tutaj mamy i kolejny będzie od niego oddalony o pięćdziesiąt.
Udało nam się zasadzić pomidory. Przeciągnąłem już żyłkę, znaczy w zasadzie dwie żyłki, dwie, to jest drut wiązałkowy i przywiązałem tutaj, żeby można było swobodnie sznurki puścić do samej góry, żeby pomidorki miały stabilne podparcie. Ale musimy uciekać ze szklarni, ponieważ zrobiło się ponad czterdzieści stopni. Zrobimy sobie chwilę przerwy, ale w tej przerwie przygotujemy pierwsze wysyłki dla naszych fanów. Będą to wysyłki z live'ów, które były w kwietniu, z live'a, które były w kwietniu i tam były dwie nagrody do wygrania, dwie jakby komplety sadzonek i niespodzianka. Teraz to przygotujemy, aby jutro z rana wysłać, ponieważ kurier tutaj z paczkomatu odbiera koło dziesiątej paczki, więc następnego dnia będzie na miejscu już u naszych fanów. No, tak żeby po prostu te sadzonki wytrzymały tą podróż. Więc powiedz, Karolina, co wybrałaś dla naszych pierwszych klientów, bo co będziemy robić z nadwyżkami w przyszłości?
Eee, będziemy w przyszłym roku, jeżeli nadal będziemy uprawiać ogródek, nas to nie zmęczy, no to nadwyżkę będziemy sprzedawać, bo jak widzicie, za mną jest aż tyle nadwyżki, która mogłaby trafić w dobre ręce.
A jeszcze będziemy coś innego sprzedawać.
Wszystko będziemy sprzedawać.
Jajka też będą za niedługo w sumie.
Tak, jajka będą w sprzedaży. Myślę też o takich e, fajnych jabłkach do szarlotki, ponieważ mamy dostęp do sadu takiego ekologicznego. No, no a pokażę Wam te pomidory.
Pokaż, co przygotowałaś.
Tutaj wybrałam po, po dwa.
Wow.
To jest, nazywa się Black Frontula. To są jeszcze małe sadzonki. E, to będzie czarny pomidor, wysoko rosnący.
Okej.
A drugi Red Pear, który jest czerwonym pomidorem, też wysoko rosnącym. I chyba druga partia jest taka sama. A nie, nie.
Okej.
Eee, to jest ametyst Jewel, tak się nazywa.
Mhm.
To też jest czarny pomidor, ale on już nie będzie taki, nie będą takie duże owoce, troszkę mniejsze będą.
Mhm.
Do sałatek na przykład. No i tutaj, o, pineapple, to w końcu jednak zrobiłam różne.
No widzisz.
E, pineapple jest chyba czerwony, nie pamiętam dokładnie, trzeba by sprawdzić sobie. Też taka odmiana, to są z kolekcjonerskich e, nasion.
Super. A co będzie niespodzianką?
Niespodziankę wymyślił Mateusz i to będzie rzodkiewka.
Tak jest, świeżo zerwana.
Tak.
Przesyłki jutro będziemy wysyłać z rana, tak jak wam mówiłem, kurier będzie tutaj u nas. No u nas kurier mniej więcej jest koło godziny dziesiątej, jedenastej, chyba tak mówiłem. E, więc z rana jeszcze ją zerwę. E, I w sumie wszystko będzie pakowane rano, a dzisiaj sobie po prostu przygotujemy, żeby jutro wcześniej sobie to wszystko już ogarnąć, tak żeby Jak najświeższe dotarły do naszych klientów. A teraz robimy sobie chwilę przerwy i po południu wrócimy do tematu.
Mhm, bo bardzo gorąco. Robienia sznurków.
Tak, bo jeszcze musimy tutaj zrobić drucik, no i będziemy podwieszać pomidory.
Podwieszania. Tak. Ja chyba jeszcze paprykę będę sadzić, tak mi się wydaje coś.
Dobrze.
Możesz pokazać paprykę, tam jest. Właśnie, wiecie co, papryka nie urosła mi jakoś rewelacyjnie.
Tu jest papryka.
Chyba dlatego, że miała e, wahania e, temperatury w domu.
Mhm.
Ale no zobaczymy.
Wszystko się okaże.
Tak. Idziemy.
W tym roku.
Idziemy na przerwę.
Idziemy, przerwa. Niestety dziś już nie będziemy kontynuować prac przy pomidorach, ponieważ mamy jeszcze kilka innych rzeczy, a jest po prostu tutaj tak gorąco, że się nie da wytrzymać.
Mm. No.
E, więc w kolejnym odcinku pokażemy Wam, jak poradziliśmy sobie z podwieszeniem tych pomidorów.
Tak, one jeszcze jakby nie spadają tak bardzo, więc tam parę dni przeżyją po weekendzie.
Dokładnie, dadzą radę. E, a musimy się zabrać jeszcze za parę innych prac, które wykonujemy i przy pszczołach, i Karolina ma kilka jeszcze wysadzeń, e, więc musimy to po prostu zrobić.
Mm. Mhm.
Ale jeszcze jutro rano y, pokażemy Wam, jak, w zasadzie ja Wam pokażę pewnie, jak pakuję przesyłki dla pierwszych naszych klientów, czyli naszych widzów, którzy wygrali nagrodę przy live'ie w kwietniu.
Mm.
No, no to chyba do jutra.
No tak.
Czy masz jeszcze coś, coś do dodania?
Do dodania nie mam.
No, no to do zobaczenia za chwilę. Dzień kolejny, poranek. Pakujemy paczki. Chcieliśmy z samego rana je spakować, ponieważ będą świeżutkie. Mam przygotowane e, pomidory. To są e, dwie różne odmiany. Red, black i różne. Dobra. Nie, w sumie cztery są różne, nie? Każdy jest inny. Dobra, to jak pójdzie, tak pójdzie. Bez żadnego tutaj wybierania. Podlejemy je jeszcze przed samym zapakowaniem. Wow. Dobrze. Podlane. Mam tutaj też butelki przygotowane, kartony i woreczki foliowe. Woreczki foliowe po to, że wrzucimy pomidory. Jeszcze tutaj, a jeszcze trochę wsiąkło, jeszcze mam takie resztki tutaj w tych butelkach, to doleję. I tak muszę to powylewać. Tak ładnie, o, właśnie. O. I w ten sposób. Super, i on się tam nie ruszy. A folię dajemy dlatego, żeby po prostu ziemia nam nie wyleciała podczas transportu. O, i teraz możemy go tak ścisnąć, zawinąć, a tam mu się w środku nic nie stanie. I taśmą klejącą obwiniemy.
No i dobrze. Tak damy i mam takie jeszcze duszki i nimi możemy po prostu wypchać tutaj tą część. Ok. I on tam się ładnie rozłoży w tej butelce. O. Super. Teraz folia. Dobrze. Drugi pomidor już jest. Czyli zaraz jedną paczkę będziemy mieli już gotową. Zamknie się, także ok. Jeszcze rzodkiewka świeżo zerwana z naszego pola. Dokładamy. Tak luzem. Tak luzem. I to jeszcze dopchamy tymi, tymi, tymi poduszkami. <laughs> O, tak żeby to się tutaj mocno nie ruszało. I teraz domykamy kartonem. Dobra. Jedna przesyłka praktycznie gotowa. Będziemy musieli jakiś większy karton znaleźć na tą drugą. Zobaczymy, jak to dojdzie. Dobrze. Pierwsza paczucha gotowa. To chyba damy tą denko. O, w ten sposób. Tą stronę. I on tutaj się ściśnie ładnie. O, no i dobrze. To i tak musimy dać ten wyższy karton. No utniemy go najwyżej. Bo on się, no, może zmieścić lub może nie zmieścić do tego paczkomatu. To jest takie, zmieści się lub się nie zmieści. Ok, mamy teraz woreczki. I rzodkieweczka. O, proszę bardzo. <laughs> No i zamykamy.
Jeszcze opiszemy, uwaga, szkło, żeby być ostrożnym. Dobrze, no i teraz zostaje nam tylko przykleić etykiety. I tak przygotowane paczki lecą do paczkomatu. Przesyłki przygotowane, teraz pozostało je wysłać, zaraz pojadę do paczkomatu, żeby je nadać. Yy, ale też jest taka jedna rzecz, którą na samym końcu chcieliśmy wam powiedzieć. Że co?
<laughs> Że ostatnio na transmisji na żywo wiele osób jakby nie, nie mogło sobie poradzić z tymi wpłatami, które, które tam były, gdy jak zbieraliśmy na ogrodzenie.
Mhm. Dokładnie, no wiele osób chciało tam nas jeszcze wesprzeć i później dostaliśmy maile, yy, no kilka maili i komentarzy, yy, żeby po prostu wysłać numer konta, bo chcą nas wesprzeć, że inni twórcy też tak robią yy, i tak dalej.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Yy, więc w sumie czemu nie? Numer konta możecie znaleźć w opisie i teraz będziemy po prostu dawać w opisie numer konta.
Mhm. Mhm.
No i w zasadzie to tyle, więc jeśli ktoś by nas chciał wesprzeć w ten sposób, żeby wykonać jakiś przelew, tak, tutaj co robimy i tak dalej, no i pewnie ten numer konta też się przyda do jakichś tam zamówień, jeśli będziemy kiedyś coś sprzedawać, więc to na tej zasadzie będzie działało, więc
Mhm. To, co tutaj, tak. To, co tutaj robimy na remont jeszcze. Mm, no tak. Tak. Możemy też przypomnieć o tym, że są dane do paczkomatu też, bo czasem na przykład ktoś nam wysyła jakieś zabawki dla Miłosza po swoich dzieciach albo ubranka, bo my chętnie przyjmiemy takie rzeczy, też nie, nie chcemy kupować jakby takich rzeczy nowych, bo bez sensu Miłosz to wszystko na podwórku po prostu ciora.
też tak, tak,
Więc jeżeli <laughs> e, chcielibyście na przykład nam coś wysłać, e, to mamy też namiar na paczkomat pod...
dokładnie, też również w opisie.
Dokładnie.
No to na tyle w tym filmie chyba.
Mm, no tak.
Widzimy się w kolejnym.
No.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Pa!
Pa!